Z tej strony W B Szakal, pokażę Wam, jakiej lampki używam czasami, żeby podświetlić na przykład miejsce, w którym nagrywam. Prócz zwykłego światła, którego używam. To się przydaje w nocy akurat, jak nagrywam gdzieś. Jest na magnes przyczepiana. Pyk. Koszt takiej lampeczki to jest dziewięć złotych. Można dostać w każdym małym sklepie w typu, nie wiem, z rzeczami po rzeczami do czterdziestu złotych czy do iluś tam. W chińskim centrum handlowym można nawet to kupić. Można sobie oczywiście ustawiać. O, mniej więcej tak to wygląda. Takie światełko daje. To są ledy. Oświetla mi całe biurko elegancko. Także tak jak widzicie, mam oświetlone biurko w nocy, jak potrzebuję, nie korzystając z tego światła, tylko z tego. Polecam, bardzo fajna rzecz. Zapraszam do lajkowania i subowania. Piąteczka W B Szakal. Pozdro.